O, już jesteście. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj skupimy się na newsach, ale nie tych z gazety. Gazeta była tylko i wyłącznie dla picu. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam powiedzieć, co nowego będzie na kanale i jak będzie wyglądać dalsza przyszłość kanału. Ja jestem już na YouTubie przez prawie pół roku, zbliżamy się do tego momentu i chciałem Wam to wszystko podsumować, powiedzieć, jak będzie wyglądać właśnie przyszłość kanału i co będzie pojawiać się w następnych odcinkach. Także łapcie buszka i zapraszam Was do tego odcinka. Witam Was po zadymionej stronie, z tej strony Kosze. Chciałem Wam przede wszystkim powiedzieć, na sam samiutki początek wyjaśnić, jak podzieliłem sobie te wszystkie moje kanały, czyli Instagram, YouTube, Facebook. Na YouTubie, tak jak widzicie, zresztą przeglądacie pewnie najczęściej właśnie YouTube'a, będą pojawiać się wszelkiego rodzaju recenzje, recenzje fajek wodnych, gadżetów, wszelkiego rodzaju melas do fajki wodnej oraz czasami właśnie taki odcinek jak ten dzisiejszy, czyli z takimi pogaduszkami, gdzie będziemy sobie omawiać pewne rzeczy, czy to będą luźne rozmowy, czy cokolwiek innego. W dzisiejszym odcinku przede wszystkim tak, na YouTubie wiecie, jak to wszystko wygląda i pozostanie to raczej niezmienne. Będę cały czas wrzucał Wam nowe filmiki. Jeżeli chodzi o Facebooka, tam będziecie mieli wszelkiej maści informacje, na przykład właśnie jak a propos urlopu, czy właśnie będę Wam wrzucał nowe filmiki, a Instagram posłuży mi im wyłącznie do wrzucania jakichś fajnych zdjęć, które wcześniej obrobiłem, z czego Instagrama będę prowadził im wyłącznie w języku angielskim. Myślę, że jest tam mi wyłącznie podstawowy język, nikt nie będzie miał z tym problemu. Chcę go prowadzić już w języku angielskim, ponieważ też nie oszukując się, chciałbym trafić również nie tylko właśnie do Polski, ale także troszeczkę poza Polskę, poszerzyć te horyzonty. Także tak będzie wyglądać sprawa, jeżeli chodzi o Facebook, YouTube oraz Instagrama. Jestem z jednej rzeczy mega, mega szczęśliwy i zadowolony. Zbliżamy się już do 200 subskrypcji, jeżeli chodzi o YouTube'a i to mnie niezmiernie, niezmiernie cieszy. Wciąż dajecie mi mega pozytywnego kopa energii. I co jest najfajniejsze, zarówno osoby, tak jak mówiłem na początku, starałem się uderzyć w te osoby, które zaczynają dopiero swoją przygodę z fajką wodną, ale widzę, że starzy wyjadacze też już na kanale zaczynają się pojawiać właśnie ze względu na to, jak zacząłem prowadzić mój kanał, czyli zacząłem też robić ciekawe recenzje fajek wodnych z tej średniej i wyższej półki oraz tak samo gadżetów.
I teraz bardzo, bardzo ważna rzecz. Cieszy mnie również, że to nasze właśnie community, nasza ta społeczność w Polsce coraz bardziej się rozrasta. Miałem bardzo dużo wiadomości, jeżeli chodzi o Facebooka. Na Facebooku wiadomości prywatnych, gdzie osoby dopiero zaczynające swoją przygodę z fajką wodną pytały mnie o po prostu pewne aspekty, o doradzenie, jaką fajkę kupić. Super, naprawdę mega się z tego cieszę. Mam nadzieję, że to cały czas pozostanie, bo dzięki temu wiem, że jest nas tych shishomaniaków coraz, coraz więcej i to mnie mega, mega cieszy. Dodatkowo, jeżeli chodzi o osoby już takie bardziej zaawansowane, też nie zamierzam odpuszczać. Jak najbardziej na kanale będą pojawiać się recenzje bardzo ciekawych i fajnych rzeczy, a taką zajawkę będziecie mieli też dzisiaj, między innymi co się pojawi w przyszłości. Także dzięki wielkie, że jesteście ze mną i naprawdę super, dobijamy do 200 subskrypcji, słuchajcie, w pół roku mega. Jedziemy z tym dalej. Jeżeli chodzi o dwa najbliższe tygodnie, mam dla Was recenzję Khalil Mamona, którego przywiozłem z Egiptu i zdążyliście zauważyć, razem z oryginalnym wężem, na nim sobie zapalimy oraz zapalimy sobie Mali Mal Melon od Fantazji i to będą dwie kolejne recenzje, które pojawią się u mnie na kanale. Dodatkowo, co dla Was szykuję w najbliższej przyszłości. Już nie będę podawał konkretnie, że to będzie za 3 tygodnie, 4 i tak dalej. Ogólnie chcę Wam podsumować mniej więcej, co będzie w zbliżających się recenzjach. Na pewno wrócimy sobie do Fumarii. Mam takie nowe też smaczki, zaopatrzyłem się jak Mint Chocolate czy Citrus Tea. Jak już zdążyliście, oglądając moje poprzednie filmiki, zauważyć, jest to moja ulubiona firma, także na pewno do tych recenzji wrócimy. Prosiliście mnie, żebym zrobił Wam recenzję niemieckich tytoni. Mam ze sobą True Passion oraz Brodatora. Tak, przeskoczymy sobie troszeczkę z tych tytoni z krajów arabskich oraz ze Stanów Zjednoczonych. Wskoczymy sobie na Niemcy, opowiemy sobie, czy faktycznie True Passion, czy też Brodator dają radę. W nie się zaopatrzyłem, także na pewno recenzje pojawią się na kanale. Mam też dla Was kolejną fajną, ciekawą bombę. Otóż słuchajcie, zaopatrzyłem się w Quasara dwójkę i będę dla Was chciał też recenzję Quasara dwójki zrobić. No to myślę, że tu się zainteresują osoby, które już też dłużej fajkę wodną palą. Oczywiście obiecałem Wam, pisaliście w komentarzach, pytało mnie o to parę osób, będziemy sobie też rozpalać kamyczki oraz kremy. Słuchajcie, zaopatrzyłem się tutaj w krem Squeeze, to jest Hookah Squeeze. To jest krem, jaki kupiłem, akurat mam marakuję i dodatkowo kamyczki. Kamyczki mam od Fantazji, jest to Adios, Adios Motherfucker. Tak się dokładnie ten smak nazywa. Dodatkowo syropy, także do napełniania tychże kamyczków. Będziemy sobie na pewno to omawiać. Prosiliście o to, na kanale się pojawi. Dodatkowo zaopatrzyłem się w kolejną fajeczkę. To jest El Keif, Producentem jest Kaja i to jest AC480 Edition. To jest fajeczka z niższej półki cenowej, też sobie o niej powiemy, zobaczymy, czy warto w taką fajeczkę zaopatrzyć się na początek naszej przygody z fajkami wodnymi. Także wszystko, co tutaj widzicie, na pewno na kanale w najbliższych odcinkach się pojawi, także staram się spełnić te Wasze prośby, między innymi szczególnie o te niemieckie tytonie, kwasar, no to jest ode mnie w bonusie, fajeczka i dodatkowo te kamyczki oraz żele, o które prosiliście. Także na pewno to wszystko się pojawi. Dodatkowo jestem teraz otoczony, jak widzicie, fajeczkami wodnymi, nie bez powodu, dlatego że chciałem powiedzieć, że tak, po zrobieniu recenzji Kalin Mamona dla Was, te wszystkie fajeczki, które tu widzicie, no poza tą, będę miał na sprzedaż. Także jeżeli ktoś by był zainteresowany, Kalin Mamon, Nargile NPS Classic czy Mashisha będą na sprzedaż. Jeżeli ktoś chciałby taką fajeczkę się zaopatrzyć, napiszcie mi wiadomość prywatną na Facebooku. Co do ceny się dogadamy, nie ma problemu. Tak jak mówię, ja sobie te fajeczki testowałem, kupiłem ten sprzęt też częściowo do recenzji, żeby Wam zrecenzować, pokazać właśnie różne te fajki wodne. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, piszcie śmiało. Teraz przejdziemy sobie do zagadnienia, jakim jest zakres fajek wodnych, gadżetów do fajki wodnej. Pewnie jesteście tym zainteresowani. Otóż na moim kanale zacząłem od tej wiedzy podstawowej i pokazałem m.in. te fajki z niższej półki oraz staram się teraz robić też recenzję tych z wyższej półki cenowej. Jeżeli chodzi o w ogóle jakość, wykonanie i tak dalej. Dodatkowo chciałem Wam powiedzieć, że dalej będę pokazywał na kanale zarówno fajki z tej najniższej półki, średniej półki i wysokiej półki. Tak mniej więcej można sobie to podzielić, to jest i przestrzał cenowy i oczywiście cena do jakości. Będziemy sobie je omawiać, ale tak jak powiedziałem, nie chcę teraz pozostać też bierny w stosunku do osób, które już, że tak powiem, dłużej palą fajkę wodną, dlatego będę starał się zarówno pokazywać po prostu każdą klasę tych fajek wodnych na moim kanale i takie recenzje na pewno będą się pojawiać. Dwa filmiki cieszące się największym powodzeniem to filmiki jak rozpalić fajkę wodną oraz filmik zestaw początkowy, czyli zestaw taki stricte najtańszy, w którym staram się skomasować dla Was wszystkie produkty, które potrzebujecie, żeby zacząć przygodę z fajką wodną. Chciałbym te odcinki dodatkowo rozwinąć i w obydwu przypadkach, ponieważ mówię, mają one najwięcej wyświetleń, widzę, że cieszą się dużym zainteresowaniem, zrobić wersję zaawansowaną, zarówno jednego, jak i drugiego oraz wersję taką pro, tak żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Myślę, że będzie to interesujące, tym bardziej, że tak jak powiedziałem, osoby, które już zaczęły swoją przygodę z fajką wodną, chciałbym, żeby nabierały te umiejętności, żeby miały ku temu lepsze powody i żeby mogły, oglądając moje filmiki, te umiejętności po prostu nabrać w prosty i łatwy sposób, że tak powiem, kopiuj wklej, czyli po prostu dokładnie ja wyłożę kawa na ławę, wszystko dokładnie po kolei, jak to robić. Zarówno skupimy się na rozpalaniu fajki wodnej, czyli jak będzie to wersja zaawansowana, zapewne rozpalimy sobie fajkę na przykład średniej jakości, zapalimy sobie już wtedy na jakimś hiterze, Jeżeli chodzi o zaawansowane, no to wtedy na przykład pokażę Wam palenie już na kwasarze i już będzie to naprawdę taka wysoka, wysoka półka z jakiejś fajnej fajki wodnej, na przykład tej, która stoi obok mnie. I tak samo zestaw początkowy. Myślę, że osoby te, które zaczną swoją przygodę, z czasem zapragną więcej, w związku z czym będą mogły sobie później posiłkować się moim kolejnym filmikiem, gdzie zobaczą na przykład fajkę wodną z takiego średniego przestrzału cenowego. No i będziemy stopniowo iść do tej najwyższej, także takie filmiki na pewno też pojawią się na moim kanale. Z rzeczy, którymi chciałem się jeszcze z Wami podzielić dzisiaj, to jest między innymi to, jak Wy mnie odbieracie. Czyli między innymi chciałbym też skupić się na tym, żeby załatwić sobie koszulkę z logo. Będę miał raczej koszulki w kolorze granatowym i białym. Chciałbym już mieć tutaj koszulkę też właśnie z Shisha Project, może jakąś czapkę. Zobaczymy z daszkiem. Chciałbym, żeby po prostu też ten wygląd kanału był coraz lepszy, żeby to wyglądało bardziej profesjonalnie i fajnie. Nie będę, słuchajcie, ubierał się w żadne garniaki, ani Wam wrzucał melasę do fajek wodnych używając rękawiczek. Spokojnie dbam o higienę, myję ręce każdorazowo przed, po nałożeniu tytoniu, także w takie rzeczy się nie będę bawił, żeby tu wystąpić przed Wami jak na komunię. Jeżeli chodzi o to, to tak jak mówię, koszulka polo, fajny wygląd i taki przy tym myślę zostaniemy. Dodatkowo będę chciał zaopatrzyć się właśnie w logo, żeby to fajnie się prezentowało, fajnie wyglądało, żeby ten kanał nabierał powoli rozpędu. I jeszcze chciałbym jedną rzecz nadmienić, mianowicie chciałbym zrobić taki właśnie dla siebie jakby dedykowany pokój, taki trochę shiszowy, żebyście, wiecie, w tle, żeby miał jakieś fajki wodne, tytonie porozstawiane, żeby to też nie wyglądało jako biała ściana, firanki czy coś takiego. Także będę się starał, żeby to po prostu jakość tego kanału też w miarę rosła, rosła i rosła, żeby to wyglądało lepiej. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie i że taki design zarówno tego shishowego kącika, jak i koszulki polo z moim logiem będzie po prostu wyglądał fajniej i ciekawiej, zarówno dla nowych osób, jak i dla osób, które już ze mną na kanale są. Chciałbym Wam jeszcze sprecyzować dokładnie, do kogo kierowany jest ten kanał. Otóż jest to polski pierwszy kanał, jeżeli chodzi o fajkę wodną i na pewno nie odpuszczę, ponieważ widzę, że nasze community rośnie i naprawdę jestem z tego mega zadowolony. Ten kanał jest zarówno skierowany do osób początkujących, gdzie udzielę Wam wszelkich rad i poradzę na pewno, co kupić, co zrobić, żeby zacząć tą swoją przygodę, ponieważ jednym z moich głównych celów jest właśnie to, żeby ta nasza społeczność rosła i żeby więcej było tych shishomaniaków. Dodatkowo jak najbardziej chcę uderzyć też w osoby, które po prostu już fajkę wodną palą dłuższy czas i chcę, żeby one znalazły na moim kanale również fajne recenzje ciekawych właśnie gadżetów czy fajek wodnych. No i oczywiście tytoni, jeżeli ich nie próbowali, nie palili, zostajemy tak jak było poprzednio w skali ocen 1 do 10. Mam nadzieję, że to jest jak najbardziej fajne dla Was, że to Wam się podoba i ogólnie pomysł jest i zamysł jest fajny.
Dodatkowo chciałbym, żebyście wiedzieli, że zamierzam po pierwsze, pierwsze te filmiki, które wydałem im wyłącznie w języku polskim, zrobić również w języku angielskim. Ponieważ są to tutoriale, głównie właśnie jeżeli chodzi o cybuchy, rozpalanie i tak dalej. Uważam, że przydadzą się one również osobom z zagranicy, które miałyby potencjalnie zacząć oglądać mój kanał i te filmiki na pewno też pojawią się w języku angielskim. Dodatkowo chciałbym zmodyfikować ten pierwszy filmik, czyli ten filmik, który, że tak powiem, promuje mój kanał. Chciałbym go zrobić troszeczkę lepiej, chciałbym powiedzieć właśnie dokładnie, tam sprecyzować, jaki jest mój cel. Jaki jest cel, to doskonale wiecie. Na pewno jeżeli chodzi o Polskę, ale też chciałbym, żeby już powoli ten kanał stawał się też takim kanałem, że tak powiem, światowym i żeby coraz więcej osób mnie oglądało również z zagranicy. Dlatego te filmiki będą przetłumaczone i spróbuję też zmodyfikować ten filmik początkowy, czyli ten, który po prostu promuje mój kanał. Jeżeli chodzi o odcinki, to zostajemy przy emisji co tydzień w niedzielę, tak jak właśnie to wygląda. Ale chciałem Wam też nadmienić, że jeżeli macie jakieś propozycje a propos zmiany czegokolwiek, to chciałbym, żebyście pisali to w komentarzach, bądź po prostu na Facebooku. Możecie też pisać mi prywatne wiadomości i sugestie. Myślę też o tym, żeby na Facebooku być może zrobić taki po prostu ogólny temat, gdzie będziecie mogli proponować mi wszelkie zmiany. O jakich zmianach tu mówię? Jak widzicie, najczęściej zdarza mi się robić recenzje różnych rzeczy ze świata fajki wodnej, czyli mam tutaj na myśli między innymi, chciałbym, żebyście pod tym filmikiem między innymi też napisali w komentarzach, jaką mniej więcej preferujecie długość filmików, bo ja mogę to skrócić, mogę to przedłużyć. Wiecie, robię filmiki dłuższe, jeżeli chodzi o fajki wodne, jak mam jakieś ciekawsze fajki wodne i naprawdę, naprawdę fajne modele albo jakieś fajne gadżety, to ten filmik jest stosunkowo dłuższy, bo staram się Wam powiedzieć o wszelkich takich ciekawostkach związanych z tymi rzeczami. No ale powiedzcie mi, jaki mniej więcej dla Was przestrzał i długość tego odcinka byłaby idealna. Czy zmienić coś w opisie? Może troszeczkę inna muzyka, gdy pokazuję ten. Postaram się zrobić może lepsze ujęcia. Co byście po prostu ogólnie zmienili, żeby to wyglądało trochę lepiej? Wszelkie sugestie napiszcie mi w tym filmiku pod spodem w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny. Jedną z rzeczy, które też chciałbym poprawić, ogólnie jeżeli chodzi o jakość, to na pewno będzie też zmiana kamery w najbliższym czasie, myślę. Zobaczymy, jak to długo potrwa. Oraz chciałbym też, żeby ta jakość po prostu wideo i dźwięku była lepsza. Dodatkowo oświetlenie. Popracuję nad tym wszystkim, żeby jakość filmików była jeszcze lepsza, klarowna i przejrzysta. I tutaj będę potrzebował, mi się wydaje, też między innymi Waszej pomocy. Dlatego, że jak się domyślacie, wszystko, co pokazuję Wam na kanale, wszystko, w co się zaopatrzam, Po prostu kupuję z własnej kieszeni, z własnej ręki. Pomyślałem sobie, to jest raczej przyszłościowa sprawa, ale myślę, że z czymś takim wystartuję, a mianowicie myślałem o Patronite. Po prostu chciałbym, żebyście zostali moimi patronami, jeżeli oczywiście chcecie. Jeżeli nie wiecie, jak działa Patronite, no to już śpieszę z pomocą i postaram się to Wam szybko wyjaśnić. Ponieważ, tak jak mówię, chciałbym ulepszyć zarówno jakość wideo, jak i dźwięku, jak i oświetlenia oraz tego wszystkiego, a sam na to wszystko też nie jestem w stanie wyłożyć, że tak powiem, pieniędzy od razu. Na Patronite, jako moi patroni, moglibyście mnie wspierać. Tam macie konkretne progi. Ja muszę sobie to dokładnie obmyśleć. Myślę, że to jest sprawa taka przyszłościowa. Za pół roku może z tym Patronite'em bym wystartował. Chciałbym, żeby było nas też więcej i żeby Was do tego po prostu zachęcić, żeby Wam pokazać, że ten kanał jest i będzie cały czas, będzie po prostu coraz lepszy i coraz lepszy. I dlatego też między innymi proszę Was o pomoc. Na Patronite możecie po prostu w wysokości różnych kwot dawać, że tak powiem, takie datki, które na pewno mnie wesprą. Będą to datki na konkretne cele, typu na przykład zakup nowej kamery, zakup nowego mikrofonu, czy też zrobienie oświetlenia. Ja te cele postaram się Wam dokładnie rozpisać, pokazać, za co też między innymi płacicie, ponieważ to są datki, wiecie, pokroju na przykład 5 zł, fajnie, że ze mną jesteście, 20 zł, jakaś tam dodatkowa nagroda, no i za każdy taki próg jest jakaś dodatkowa, lepsza nagroda. Tak mniej więcej działa Patronite. Dodatkowo polecam Wam zerknąć na stronę Patronite'a, no i tam po prostu zobaczyć, jak to dokładnie funkcjonuje. Szczerze liczę na Waszą pomoc i jeżeli tylko ktoś wyrazi taką chęć, to wielkie dzięki za to i po prostu mam nadzieję, że takie osoby się znajdą, że wesprą troszeczkę mój kanał i dzięki temu będzie po prostu wyglądał coraz lepiej i coraz bardziej profesjonalnie. W przyszłości planuję też między innymi dla Was konkursy z nagrodami. Tak, dokładnie. Chciałbym, żeby po prostu pojawiały się jakieś konkursy, czy to promocyjne troszeczkę mój kanał, gdzie będziecie mogli zaprosić swoich znajomych, czy po prostu jakieś konkursy, nie wiem, na mega bucha, czy na kręcenie czegokolwiek, co będzie związane z fajką wodną. A propos konkursów, będziecie mieli wiadomości wszystkie na pewno na Facebooku, także dlatego polecam Wam między innymi też zaglądać, ale na pewno konkursy na moim kanale w przyszłości się pojawią. No i podsumowując już wszystko, przede wszystkim chciałbym, żebyście pod tym filmikiem napisali wszelkie komentarze, wszelkie zmiany, jakie chcielibyście wprowadzić. Dodatkowo pojawi się ten temat też na Facebooku. Chciałbym też, żebyście powiedzieli mi może, co sądzicie o tych zmianach, co sądzicie o przyszłości kanału, co byście może dodali od siebie. Ja starałem się wyczerpać temat i powiedzieć wszystko, jak to mniej więcej będzie wyglądać, żeby streścić to na następne, powiedzmy, pół roku. No i przede wszystkim z całego serca wielkie dzięki dla Was, że jesteście na moim kanale, że mnie wspieracie. Czuję to wsparcie cały czas, dlatego że naprawdę są super osoby, z którymi do teraz mam kontakt, które non-stop pytają mnie o różne rzeczy i dlatego wielkie, wielkie dzięki dla Was, bo bez Was ten kanał po prostu by nie istniał.
Liczę na to, że będzie coraz lepiej, będzie nas coraz więcej. Czy do końca tego roku dobijemy do tysiaka? Zobaczymy. Nawet jeśli nie, nie zamierzam się z tego powodu, nie wiem, dołować czy coś takiego. Będę brnął dalej, będę tworzył ten kanał, ponieważ jest to pierwszy shishowy kanał, jeżeli chodzi o polskiego YouTube'a i mam nadzieję, że ten kanał będzie coraz lepszy, coraz fajniejszy i coraz bardziej przejrzysty. Shishomaniacy, dzięki wielkie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. My widzimy się w kolejnym odcinku i łapcie tego fajnego, ciepłego bucha.